Gdzie są umarli?
Nie ma umarłych.
Kłopoty, kłopoty, o, będą z tego kłopoty, kochani. Stało się, muszę wam powiedzieć prawdę. Podróż, w którą wyruszacie, jest naprawdę niebezpieczna. Czeka was wiele fascynujących, ale też złowrogich przygód. Żeby wam więc y, umilić tę podróż, to wyruszą z wami dusze, rzeczy i przedmiotów, o właśnie te dusze, które właśnie ożywiliście, chociaż trzeba pamiętać.
Tak, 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 tak. Błękitny ptak, ja słyszałem o tym stworze. To jest ten pokraczny gatunek ptaka, co się nie nadaje do konsumpcji. Tak czy siak, ptaka brak nigdy nie wylądował na naszym stole.